Siema, łapcie tutaj start edycji na WaterMC. No, zabiłem 32 osoby, zginąłem dwa razy, ale trudno. I co, na 100 paczek będzie losowanie VIPa i dołączcie do Discorda, na którym losuję dużo kilofów 6 na tej edycji. Co, będziemy się wbijać, będzie filmik z wbijania kuboidów, więc no, nara. No i wpierdolnij w suba, bo aż 70% osób nie subskrybuje.
Masz kogo jak coś. A, no to po drugiej stronie też jest, kurwa. Dwóch jest na lewo.
Czekaj. Ja nie widzę
Tam są, tam jest, no, na
Ej, okonek, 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 okonek!
Dobra, ja biegnę
No jest.
Nie wiem, 30 osób się w klatkę biło, kurwa.
Co ty gadasz?
No, uważajcie.
Ej, jeszcze jak dasz lepiej z niego, bo mi zostało 4.
Polizał Wintero za 20. Uważajcie, bo oni koblują, uważajcie, uważajcie, oni koblują. No tak, oni koblują tutaj.
Kurwa, ile ich jest. Tak. Ten żółty to jest jakiś
Jak mają sety, to
To są Steve'y.
Houdini 137.
Steve'y.
Dobra, dawaj.
Tylko ktoś.
Dobra, jestem gotowy.
Kopujcie się w dół, kopujcie się w dół po prostu. Kurwa, każdy ma seta, bijcie ich, agresywni bądźcie.
Zabiję.
Polizał. Dobra, przycisnąłem go do
Ja rozsypałem,
50 na minus 1000.
Zrobiłem.
50 na 1000?
Koksa zjadł.
To nie.
Kokos, on jest na koksie.
Dobra,
Pod nami. Oni biegną tunelem.
Ale
Uspokój się, pa, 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 biegnij.
A Ender Chesty?
Brakuje nam.
Macie
To jest gracza.
100 godzin.
To ile?
Ej, ten typ nie ma seta to dobrego. Dobra. Jeszcze był jeden.
Gdzie są?
Ile Steve'ów? 1200 ranki Steve.
Jeśli jakiś mu pomóż.
Zabiję. Tutaj typ. Żadno. Bijesz się?
Mhm.
Nie dajcie mu, jestem w pracy z nim.
No plus 0, serio?
Wiesz.
Wąsik masz seta sprzedaż.
Dawajcie, wbijamy.
Ja nie mam.
Nie ma nikogo już chyba.
Ja są, za enchantem stoją.
A dasz mi?
Mało żeby tyle osób było.
No ale masz.
Ale ja biję.
Poliza.
Wyjebał się. Kurwa mać, nic nie widzę. Wyjebałem się! Pięknie, pięknie widzowie, na pół serca.
Wszyscy te kurwa, nie chcę mi zrobić.
Jakim cudem PvP Smurf ma tyle ranku?
Oddają.
On się bije cały czas, kurwa.
Taki
Nie ma ktoś jeszcze kret jakiegoś albo coś? Jak chce ktoś na klapy, to
Jakaś prośba.
Ja go ładuję.
Ja bo jestem też na tego
Tu pokazuje, że ten czak jest chłop, nie?
Widzę, polizał jeden. Wbijam, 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 wbijam.
Mam go!
2500 minus 1300. Pomóż mi, mam dwóch, polizał. Polizał.
A, 11 sekund.
Ja już tam biegnę.
3, 2,
Chyba nie ma dużo. Nie wiem, czy to są dobre kordy, bo patolka.
Dawaj.
Ja nie mogę to patrzeć.
Dobra, już odpaliłem nagrywanie, wjeżdżajcie. Aleksy! Ten nawet nie ogarnął się kopaliśmy. Polizał.
Czekaj, bo tu gdzieś... Nie ma, nie ma.
Ja mam kurwa 4 książki.
Znowu na klapę, dobra.
Kurwa, ta, bijajcie się, bo mi się makro włączyło. To jest 30 osób!
Widzę, gonię!
Setów nie mają!
Bije mnie, bije mnie.
Dobra, chuj, nie.
Ej, ja mam koło was kreta na West North.
Koksa za
Nie.